Kiedy miłość jest traktowana jako obciążenie. Czy tak bardzo kochałeś kogoś, kto nawet zapomniał sobie? A jeśli ta osoba pewnego dnia nazwał cię martwą wagą? Nazywam się Helena Kowalska i przez trzydzieści lat mój świat odwrócił się na jedną misję. Wychowanie mojego syna Kajo, a raczej Kajetan. Byłem matką, pielęgniarką, nauczycielem, kucharzem, doradcą i często cieniem siebie. Wszystko, co miałem, wszystko, co byłem, włożyłem ręce tego chłopca. Kiedy zachorował, byłem tam. Kiedy upadł, byłem tym, który go trzymał. Kiedy nie mieliśmy pieniędzy, spałem głodny, żeby mógł jeść. Moje marzenia? Wyszedłem do szafy. Moja woli? Pochowany wraz z młodością, który ten czas trwała. Ale nic, absolutnie nic, nie przygotowało mnie na dzień, w którym spojrzał mi w oczy i powiedział: jesteś ciężarem, pasożyt, bezużyteczna waga. To było tak, jakby każda ofiara została porysowana jednym zdaniem. To, czego nie wiedział i co wszystko zmieni, to to, że w tym samym miesiącu otrzymałem dziedzictwo, które może zmienić nie tylko moje życie, ale także jego. Ale w tym momencie nic nie powiedziałem. Po prostu poczułem, jak podłoga wychodzi pod moimi stopami. Czy zostałeś wypchnięty z własnego domu? Dla osoby, którą najbardziej kochałeś? To był zimny dzień w Krakowie i właśnie wróciłem do domu po zwolnieniu się z pracy jako opiekun. Chciałem odpocząć. Po prostu to. Myślałem, że w końcu moja rodzina mnie przytuliła. To by zrozumiało. Ale otrzymałem pogardę. Jak miałeś odwagę wyjść z pracy? Jak teraz zapłacimy nasze rachunki? Tam właśnie zrozumiałem. Nie chcieli mnie w domu. Chcieli mojej pensji. Mój syn, jego żona, jej matka. N. Love. Wszyscy mówili, jakbym był chodzącym bankomatem. Nie matka. A jednak nie broniłem się. Już. Wierzyłem, że jeśli znają pieniądze, mogą się zmienić. Może zobaczą mnie. Szanował mnie. Przytul mnie jako matkę. Ale nic z tego się nie stało. To, co się stało, było znacznie, znacznie gorsze. Czy byłeś traktowany jak przeszkoda dla kogoś, kogo stworzyłeś z miłością? Jeśli tak, zostań ze mną, ponieważ to, co wydarzyło się w następnych dniach, pozostawi cię bez oddechu i może całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz ofiarę, rodzinę i przebaczenie. Jeśli to wprowadzenie dotknęło twojego serca, kliknij jak, zasubskrybuj kanał i udostępnij komentarze. Czy musiałeś cię zrezygnować za kogoś, kto nie rozpoznał twojej wartości? Ta historia może być uzdrowieniem lub ostrzeżeniem, że ktoś musi dziś usłyszeć. Upokorzenie ukryte w trosce. Dom, który pewnego dnia zadzwoniłem do domu, powtórzył słowa, które przecinały jak noże.
Ledwo przekroczyłem drzwi, wciąż z torbą na plecach, a Kajetan już mnie ładował. Dlaczego zrezygnowałeś, mamo? To było osiem tysięcy miesięcznie. Zostaniesz tutaj siedząc, nic nie robiąc? Nie mogłem natychmiast odpowiedzieć. Wciąż próbował zrozumieć, jak jego ton stał się tak niecierpliwy. Kiedy spojrzałem na Karolinę, jego żonę, zimno w jej oczach sprawiło, że dreszcze. A potem nadszedł ostatni cios. Odzyskiwanie poporodowe wymaga profesjonalnej opieki. Mogłeś wychować dziecko, ale nie jest wykwalifikowane do opieki nad dzieckiem. Te słowa nie po prostu pochodziły z jej ust. Byli odzwierciedleniem wszystkiego, co jej rodzina o mnie myślała. Regina, matka Karoliny, emerytowana profesor uniwersytecka, dodała z pogardą. Opieka nad noworodkiem jest nauką. Byłeś prostą gospodynią. To tam zrozumiałem, że żadne moje osiągnięcie, żadny wysiłek nie miałoby dla nich wartości, a jednak nalegałem na utrzymanie pokoju. Jeśli już masz wszystko, co zaplanowane, nie będę wtrącać się, mruknąłem. Ale Regina na tym nie zatrzymała się. Patrzyła na mnie z wyższością i wypuściła. Okej, ale pokryjesz koszt niani. Jakbym był nie tylko nieodpowiedni, teraz byłbym funduszem nowej struktury rodziny. Waga, którą chcieli przekształcić na zysk. Kajetan potwierdził absurdalną naturalność. Nigdy nie powinieneś być pracy. Z nadchodzącym dzieckiem nasze wydatki podwoją się. Tam wszystko stało się jasne. Nigdy nie chcieli mojej obecności. Chcieli tylko mojej pensji. Miłość matki została zastąpiona niewidoczną umową o żywotniczej służby. Nie było empatii, tylko oczekiwanie. Mam pięćdziesiąt osiem lat. Myślę, że czas trochę odpocząć, powiedziałem niskim, ale mocnym głosem. Karolina wydała cyniczny śmiech. Nie masz nawet emerytury. O jakiej emeryturze mówisz? Połkany sucho. Ten dom, który pomogłem kupić. Kredyt hipoteczny, który wkładam w moje gospodarki. Obietnica, którą złożyli w przyszłości w przyszłości. Wszystko wydawało się teraz teatrem. Jej odpowiedź przekroczyła mnie jak szkło. To ty zdecydowałeś się kupić dom, na którym nie mogłeś sobie pozwolić. Teraz sobie z tym poradzić. Ale najbardziej bolało to usłyszeć sam Kajetan, że podniósł głos i mówienie. Nosimy cię do tej pory, matka. Teraz twoja kolej do spłaty. Pracuj kolejne dwadzieścia lat, a potem rozmawiamy z odpoczynkiem.
Dwadzieścia lat. Czy tak myślał, że jestem wart? Rozejrzałem się po pokoju. Każdy zakątek wydawał się krzyczeć: nie jesteś mile widziany. I po raz pierwszy coś we mnie zaczęło wstawać. Nie byłoby cicho. To nie byłoby już pasywne. Cicha decyzja. Matka, która już nie klęka. Tej nocy, słuchając Kajetana i Karoliny, rozmawiają z Reginą o moich kosztach. Jakbym był starym urządzeniem, który został zastąpiony, siedziałem w pokoju gościnnym z drżącymi rękami. Dlaczego tak mnie tak traktują? Spojrzałem na moje ręce. Ci sami, którzy kiedyś pielęgnowali to delikatne dziecko, te same, które szyte w nocy, aby kupić swoje szkolne książki. Te same, które odłożyły wszelkie próżność, aby zabezpieczyć mleko pod koniec miesiąca. Kajetan. On nie był moim biologicznym synem. Niewielu o tym wiedziało, może nawet sam. Ale to nigdy nie miało znaczenia w moim sercu. Kochałem go jak mięso mojego ciała, ale teraz było tak, jakbym nic, a jednak było coś, czego nie wiedział. Szczegół. Sekret, w którym trzymałem klatkę piersiową jako tarczę. Wera Nowak, mój były pracodawca i jedyny prawdziwy przyjaciel ostatnich lat, sprawił, że dziedziczyłem ponad osiem milionów złotych. Wera nie miała dzieci. Potraktowałem mnie jak rodzinę, jako równe, jako istota ludzka. A teraz było tak, jakby powiedziała: czas na życie, Helena. Ale nie byłem jeszcze gotowy, aby to ujawnić. Chciałem wiedzieć, jak daleko będą. Następnego ranka Regina zasugerowała coś, co sprawiło, że poczułem lód prowadzony przez pryszcz. Dostałem kontakt z rodziną Wrocław. Potrzebują asystenta rezydenta. Miałbyś pokój, jedzenie i pensja mogłaby tu przyjść prosto. Korzystna oferta dla wszystkich, prawda? Wszyscy uśmiechali się, jakby oferowali prezent. Kajetan nawet ukończył. Nadal jesteś w świetnej formie. Nie ma teraz powodu, aby przejść na emeryturę. Chcieli mnie zlecić. Sprzedaj mnie. Kobieta, która ich wspierała przez trzy dekady, była teraz negocjowana jako towar. W tym momencie coś we mnie pękło i jednocześnie się narodziło. Wstałem. Cisza pokoju wydawała się zamrozić powietrze, więc powiedziałem, powiedziałem, że przejdę na emeryturę i to jest ostateczne. Regina próbowała się kłócić, ale jej przerwałem. Z prawem matka ponosi odpowiedzialność do osiemnastego roku życia. Kajetan ma trzydzieści lat. Zrobiłem swoją część. I nie tylko. Twarz mojego syna stał się czerwony. Krzyknął. Jesteś mi winien wszystko. Jestem taki dla twojej winy. Podszedłem do niego mocnymi oczami.
Więc może powinieneś zapytać swoją biologiczną matkę, dlaczego zostawiłeś cię w śmieci, ponieważ to ja cię uratowałem. To ja dałem ci przyszłość. Cisza. Nawet powietrze wydawało się żałować. Zamarł. Karolina trzymała rękę. Regina rozwodziła się. I po raz pierwszy nie płakałem. Po raz pierwszy wstałem jako kobieta, nie tylko jako matka. I wiedziałem, to był dopiero początek. Cichy zwrot, kiedy szacunek jest kupowany z sprawiedliwości. Następnego dnia zamknąłem walizkę. Nie powiedziałem już ani słowa. Kiedy Regina zobaczyła, jej maska elegancji spadła. Nie możesz tak po prostu wyjść. Kajetan jest twoim dzieckiem, masz obowiązki. Odwróciłem się spokojnie i po raz pierwszy pozwalam, aby moje spojrzenie mówiło za mnie zimno, proste, bez poczucia winy. To nie ja uciekam. Po prostu uwalniam siebie. Nosiłem walizkę do drzwi wejściowych. Żaden z nich nie poruszył się, żaden nie próbował tego zatrzymać. Nie byli przyzwyczajeni do tej wersji mnie, kobiety, która już się nie błaga. Zszedłem po schodach budynku i poszedłem prosto do banku. Były wszystkie dokumenty pozostawione przez Vera. Wartość? osiem przecinek trzy miliona złotych. To było więcej niż pieniądze. To była moja druga szansa. Spokojnie nazwałem jednego z najbardziej prestiżowych agentów nieruchomości Warszawy. Zaplanowałem wizytę. Po przybyciu towarzysz, który mnie przyjął, wydawał się nowy, ale miły. Czułem się komfortowo, ale potem głos za mną przeciął środowisko jako brzytwa. Co tutaj robi ta kobieta? Czy nie wiedziałeś, że pozwolilibyśmy Ciekowi bez zasobów? To była Bianka, siostrzenica Reginy. Rozpoznała mnie. Zaśmiał się, upokorzony. Insynuował, że chciałem tylko bezpłatnej kawy w salonie. Była gospodynią, wiesz? Myślisz, że kupisz co? Dekoracyjna roślina? Sala milczała. Wszyscy słyszeli. Wtedy odwróciłem się spokojnie i pokazałem mój wyciąg bankowy. Otworzyłem aplikację. Pokazałem równowagę. Ponad osiem milionów. Usta otworzyły się. Szepty rozprzestrzeniają się. Wyrażenie Bianki wybuchło. Próbowała się bronić. Powiedział, że jestem oszustem, że ktoś taki jak ja nie mógł mieć tych pieniędzy. Ale menedżer pojawił się. Przeanalizował dokumenty. Potwierdził wszystko. Pani Helena, to zaszczyt jej służyć. Wybierz żądaną nieruchomość. Zrobiłem punkt zakupu dwóch luksusowych wiosek. Wgląd, bez mrugania. A potem spojrzałem na Biankę i powiedziałem: oceniłeś mnie po mundurze, ale nigdy nie znałeś mojej wartości. Teraz dowiedz się. Nigdy nie lekceważ kobiety, która stała sama przez trzy dekady. Została tam zwolniona, upokorzony nie zemsty, ale z własnej arogancji. Wychodząc, młody asystent, Maja, był łzy.
Pani Helena, to moja pierwsza sprzedaż. Zmieniłeś moje życie. Trzymałem go za rękę i powiedziałem: i przypomniałeś mi, że wciąż są ludzie, którzy widzą z sercem. Jeśli się tu dostałeś, napisz w komentarzach, jaki był moment, kiedy w końcu postawiłeś się na pierwszym miejscu. Podziel się z kimś, kto musi pamiętać, kto to jest i powiedzieć: zasługuje na więcej niż okruchy. Ta historia jeszcze się nie skończyła. To, co teraz, jest najsilniejszą częścią. Kiedy muzyka mówi, czego nie odważą się nie. Kilka dni później spacerowałem ulicami Poznania, szukając czegoś, czego nie mogłem wymienić. Może wspomnienie. Część mnie, która wciąż utknęła w przeszłości. Skończyło się na wjechaniu do sklepu fortepianowego, nie pod wpływem impulsu, ale pamięci. To Vera nauczyła mnie grać. W momentach odpoczynku zabrała mnie do pokoju muzycznego i powiedziała: ręce, które służą, również zasługują na stworzenie piękna. Dała mi zajęcia, muzyka, cierpliwość i miłość. W sklepie usiadłem na fortepianie i dotknąłem pierwszych akordów Sonata to Moonlight. Moje dłonie drżały, ale dźwięk było jasne, jak spadające łzy. Ale nie byłem sam. Drzwi sklepu otworzyły się z katastrofą. Grupa weszła, wysokie głosy, kpiące ze śmiechu. Rozpoznałem na czas. Regina widziała mnie. I jak zawsze wyśmiewało się. Helena, czy umyłeś ręce przed graniem w ten instrument tak drogie? Musisz zanieczyszczać wszystko zarazkami swojej przeszłości. Jej przyjaciele się roześmiali. Jeden z nich skomentował głośno: co za wstyd, chodź tutaj, aby udawać, że możesz coś kupić. Inni klienci zaczęli się tym przejmować. Jeden z sprzedawców zbliżył się delikatny. Pani, możesz kontynuować. Ten fortepian jest tutaj dokładnie po to. Grałem ponownie. Muzyka wypełniła środowisko. Gładki, smutny, ale potężny. Więc kolejny głos pochodzi z tła. To było niesamowite. Był młodym mężczyzną. Student muzyki. Za nim trzy kolejne oklaskiwane. Nigdy nie słyszałem takiej interpretacji. To było jak, jeśli piosenka płakała z tobą. Regina milczała. Żarty ustały. Przyjaciele odwrócili wzrok. Muzyka zrobiła to, czego słowa nie mogły. Oddać sprawiedliwość. W końcu kupiłem to fortepian. Wgląd. sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Regina zbladła. Jamne. Ty kupiłeś? Tak. Za pieniądze, które powiedziałem, że nigdy nie będę. Ale próbowała ostatniego ciosu. Jesteś bogaty i porzuciłeś swojego syna. Jaką matkę to robi? Moja odpowiedź była ostrzem. Zostawiłem mu wszystko, ale wyrzucił mnie jak śmieci. Odrzuciłeś mnie. Teraz jest już za późno.
Regina drżała, ale właśnie wstałem i opuściłem sklep. Tym razem z wysoko głową, kiedy prawda staje się programem. Kilka dni po zakupie fortepianu otrzymałem nieoczekiwany telefon od mojego prawnika. Helena, stałeś się wirusowy. Zmierzony, zapytałem jak tak. Potem wyjaśniła mi, Kajetan stworzył kanał życia. Z zniekształconą narracją powiedział tysiącom wyznawców, którzy zostali porzuceni przez matkę, gdy tylko najbardziej potrzebował. W filmie powiedział zadławionym głosem: moja matka wycofała się z targów, kiedy moja żona zaszła w ciążę. Zostawiła nas w spokoju, bez wsparcia. Teraz jest bogata, mieszka w rezydencjach, podczas gdy ledwo mogę zapłacić czynsz. Deszcz komentarzy, kiery, darowizny, publiczność wyrosła. Niektórzy nazywali go niezrozumianym bohaterem. Inni ofiara poprzedniego pokolenia. A ja byłem złoczyńcą. Niewdzięczna matka internetu. Moje pełne imię i nazwisko, adres, a nawet stare zdjęcia zaczęły krążyć. W grupach. Uwagi, reposty. Zniesławienie przekroczyło limit. Ale nie płakałem. Oddychałem. Głęboko, odległy. I przygotowałem się. Stworzyłem własny kanał. Tego samego dnia wszedłem do jego na żywo i wysłałem darowiznę tysiąca złotych z jedną wiadomość. Cześć, jestem bezduszną matką, a dziś wieczorem powiem prawdę. Chodź. Kilka minut później moje życie eksplodowało. Tysiące migrowało na mój kanał. Tam, w ciszy i z mocnym wyglądem zacząłem. Tak, ograniczam wsparcie finansowe, ale nie ze zła, a ponieważ zmęczyłem się odkrywaniem. Pokazałem faktury szkolne, dowód wydatków, wpływy medyczne, czesne uniwersyteckie. Spróbowałem każdego grosza, które zainwestowałem w jego życie. A potem ujawniłem sekret utrzymywany przez lata. Kajetan nie jest moim biologicznym synem. Znalazłem go w sierocińcu, opuszczony poważnym problemem serca. Jego rodzice zostawili go w śmietniku. Adoptowałem go, uratowałem go, kochałem go jak nic innego. Czat wybuchł. Szok emoji. Wspieraj komentarze. To coś więcej niż miłość. To jest poświęcenie. Ona jest heroiną, jest potworem. Korte to nie jest okrucieństwo, to przetrwanie. Kajetan próbował przeciwdziałać swoim życiem desperacko. Ale rozpocząłem ostatni cios. Dźwięk wezwania, w którym on i Regina argumentowali, aby wysłać mnie do domu starszego jako asystent rezydenta. Tylko po to, by utrzymać przepływanie pieniędzy. Publiczność zwróciła się przeciwko niemu. Czego litości było przed, stało się pogardę. I w tym momencie zdałem sobie sprawę, prawda nie krzyczy.
Przedstawia siebie i zamknij świat, kiedy świat widzi, kim naprawdę jesteś. Dzień po moim życiu obudziłem się z telefonem, który dzwonił bez przerwy. Wiadomości obsługi, prośby o rozmowę kwalifikacyjną, zaproszenia do opowiedzenia mojej historii w lokalnych programach, ale nie zaakceptowałem żadnego. Moja cisza przemówiła teraz głośniej niż jakikolwiek etap. Tymczasem kanał Kajetan spadł. Zniknęli zwolennicy. Komentarze, niegdyś pełne współczucia, teraz przepełniały oburzenie. Jesteś niewdzięczny. Uratowała cię przed śmiercią, a ty dźgnąłeś ją w plecy. Twoja matka cię nie opuściła. Wyrzuciłeś cię. A internet nie wybacza odsłoniętego kłamcy. W niecałe czterdzieści osiem godzin jego kanał został zawieszony. Następnie na stałe zakazane przez zniesławienie i znęcanie się. Blokowały go wszystkie platformy, w których został wpisany. Mój prawnik złożył pozew o odszkodowanie moralne i molestowanie publiczne. Uwzględniliśmy Reginę do tego procesu, ponieważ nagrywanie rozmowy między nimi było wystarczającym dowodem spiskowym. Tym razem sprawiedliwość nie spała. Sędzia był jasny. Szkody emocjonalne, reputacyjne i moralne są nieodwracalne. Oskarżony zasługuje na zadośćuczynienie. Kajetan otrzymał rozkaz zapłacenia mi odszkodowania równoważnego ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ponadto zdanie zawierało specjalny przedmiot. Prawnie nie wolno mu go zacytować w dowolnym medium publicznym. To był koniec. Koniec wojny, która nigdy nie powinna się rozpocząć. Wolność, której nigdy nie wiedziałem, że potrzebuję. W kolejnych miesiącach wykorzystałem pieniądze z odszkodowania, aby zatrudnić zespół prawników i z wielką cierpliwością legalnie odzyskałem dom, który kiedyś kupiłem i że mnie zabrali. Wróciłem tam. Wszedłem sam. Przeszedłem przez pokój, w którym byłem upokorzony. Oparłem się o ściany, które kiedyś usłyszały moje stłumione szloch. Zamknąłem oczy i wziąłem głęboki oddech. Teraz to mój dom. I po prostu mój. Dwa dni później Karolina, żona Kajetana, złożyła wniosek o rozwód. Zrobił wszystko w ciszy, bez skandali. Właśnie podpisał dokumenty w biurze prawnika i odszedł. Widziała, kim naprawdę był. I tak po raz pierwszy byłem wolny, cały. I wreszcie sam z wyboru. Kupiłem dom w Giżycko, małym miasteczku nad jeziorem w północnej Polsce. Daleko od hałasu, z dala od ciekawych oczu, daleko od wszystkiego, co zapamiętało to, co byłem zmuszony znosić. Nowy dom miał duże okna, ogród z glicyniami i białymi różami oraz drewniany ganek, w którym zachód słońca wydawał się szeptać: teraz należysz do siebie. Nikt inny nie nazwał mnie matką, tylko po to, by poprosić o pieniądze.
Nikt nie oskarżył mnie o niewystarczające. Nikt nie obwiniał mnie za wybory, które dokonałem z miłością. Tam poranki były pełne prażonej kawy i świeżego chleba, popołudnia pełne światła i noce. Wreszcie cicho. Malowałem, grałem na pianinie. Przekazałem stare wiersze, które trzymałem przez dziesięciolecia. Nie pokazać nikogo, tylko dla mnie. Czasami na lokalnym rynku ktoś rozpoznał mnie z wirusowych filmów. Niektórzy przyszli ze łzami w oczach, inni po prostu ścisnęli moją rękę. Ale uśmiechnąłem się uprzejmie i podążyłem za nim. Ta historia była częścią mnie, ale to nie wszystko, czym byłem. Pewnego dnia dama zapytała mnie, czy żałujesz, że przyjęli Kajetan? Milczyłem. Zadałem mi to pytanie tysiąc razy, ale tam, w ciepłym świetle późnego popołudnia, z rękami pełnymi nowo wynajętych kwiatów, moja odpowiedź przyszła łatwo. Nie, nie żałuję, że kochałem. Tylko ja żałuję, że nie uczę się, zanim kochasz kogoś, nigdy nie powinien was wszystkich kosztować. Ponieważ w głębi duszy wiedziałem, to, co żyłem, ukształtowało mnie i uratował mnie. Połowa mojego życia nauczyłem się chronić się. Dowiedziałem się, że bycie dobrym nie jest głupie. Ta pomoc nie niszczy siebie. I ta prawdziwa miłość nie wymaga wiecznej służebności. I może tylko może, to była największa lekcja w moim życiu. Jeśli ta historia przemówiła do twojej duszy, pisz w komentarzach, co postanowiłeś zostawić, żeby cię znowu spotkać. Udostępnij ten film z kimś, kto musi pamiętać, że nadszedł czas, aby zacząć od nowa. Ponieważ życie w sobie nie jest samolubstwem, jest to przetrwanie z godnością. Brak połączenia, brak listu, brak nowego skandalu. Do letniego popołudnia, pijąc herbatę z przyjacielem lokalnego kościoła, skomentowała naturalnie. Słyszałem, że Kajetan przeprowadził się do Kanady. Teraz mieszka w Vancouver, ale nie ma dla niego dobrego. Moja ręka zatrzymała się w powietrzu. Nie za tęsknotę, ale przez stary instynkt, jakby słabo zamknięte drzwi zostały przeczołgane na wietrze. Wróciłem do domu, wziąłem notatnik i z ciekawości wpisałem twoje imię w polu wyszukiwania wideo. Wynik pojawił się w sekundach. Kajetan. Od sukcesu do ruiny. Film pokazał jego zdjęcia. Zagracone włosy, brudne ubrania, siedzące na chodniku z zagubionym wyglądem. Czasami śmiej się sam. Innym razem szlochał z twarzą zakopaną na kolanach. To człowiek, który oskarżył matkę o porzucenie, powiedziała narracja. Dzisiaj żyje zmarginalizowany. Internauci, którzy kiedyś go wspierali, teraz go unikają. Niektórzy nawet przechodzą przez ulicę, aby nie patrzeć. Patrzyłem w ciszy.
Nie czułem zemsty, bez ulgi, po prostu prawda. Stał się dokładnie tym, jak próbował wyglądać. Ciężar. Człowiek bez korzeni, bez wdzięczności, bez kierunku. A jednak głęboko moje serce płakało, ponieważ go kochałem. Nie ma znaczenia, czy nigdy tego nie wiedział. Ale miłość nie jest wiecznym kontraktem długu i współczucia nie może być używane jako lina kontrolna. Kajetan mnie nie stracił. Stracił się i nic, co zrobiłem, nie mogłem cię przed tym uratować. Zamknąłem notatnik. Poszedłem na podwórko. Podlełam róż i pozwalam wiatrowi zabrać resztę. Mój balkon spogląda na jezioro, a wody odzwierciedlają więcej niż niebo. Odzwierciedla kobietę, która przeżyła niekochaną niewdzięczność i emocjonalną samotność. A jednak postanowiła nie być gorzka. Czasami, gdy słońce dotyka zasłony pokoju, siadam na fortepianie i pozwalam palcom biegać po klawiszach. Nie dla smutku, ale za wdzięczność. Z tego, co poszedłem, z tego, co znosiłem, a zwłaszcza z tego, czym się stałem. Nigdy nie byłem doskonały, nigdy nie byłem święty, ale byłem kobietą, która kochała wszystko. To zaginęło z miłości. Pewnego dnia postanowił wrócić do siebie. Czasami ktoś mnie pyta, gdybyś mógł cofnąć się w czasie, czy zrobiłbyś to od nowa? I uśmiecham się nie z goryczy, ale prawdą. Tak, bardzo bym to pokochał, ale nie zapomniałbym mnie w tym procesie. Ponieważ dzisiaj rozumiem, życzliwości nie może być praktykowana kosztem samodzielnego zagłady. Miłość, która wymaga zniknięcia, to nie jest miłość. A jeśli słuchasz tej historii, możesz być na skraju tej samej drogi. Być może nosi świat na plecach, mając nadzieję, że zostanie rozpoznany, kochany. Wystarcza komuś, kto nigdy nie patrzy mu w oczy. Ale dzisiaj mówię, jesteś już wystarczający. Zrobiłeś więcej niż powinieneś. Teraz czas należeć do ciebie. Moja historia zaczęła się od porzucenia, ale zakończyła się w pokoju. Nie dlatego, że ktoś mnie uratował, ale dlatego, że w końcu przestałem się zostawić. I to, to było największe zwycięstwo w moim życiu. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię dotknęła, zostaw komentarz z napisem „Teraz należę do mnie”. Udostępnij ten film z kimś, kto gubi się, aby zadowolić innych. I pamiętaj, wybór siebie nie jest samolubny. To jest dojrzałość, to jest wyzwolenie, to jest życie.